Kochani, dzisiaj jesteśmy w Lubrzy, w studiu RecPublica, gdzie słyszycie dźwięki zespołu Piąta Rano. Dosłownie w trakcie nagrywania pierwszej sesji złapaliśmy dwóch sympatycznych Łukaszy, aby z nimi porozmawiać. Nie wiem, czy Łukasz Łabęcki, który za naszymi plecami wygrywa piękne dźwięki, będzie miał ochotę coś odpowiedzieć, ale Łukasz Łyczkowski, który siedzi przede mną, na pewno tak.
Zawsze.
Panowie, druga płyta, taka druga płyta, prawdziwa druga płyta, chociaż tych płyt na koncie trochę jest. Różnych wydawnictw, obym tak powiedział.
No tak, oczka się cieszą, bo to jest nasze święto. Sam dobrze wiesz, jak to jest nagrywać płytę, ile to jest starań, żeby po prostu doszło do tego, do, żeby, żeby doszło do tego momentu.
Ile krwi.
No i cieszymy się, że jesteśmy w domu, jesteśmy, jesteśmy w RecPublica, jesteśmy w Lubuskiem, blisko też mamy do, do własnych domów i czujemy się po prostu jak, jak w domu. I na razie chyba wszystko, pomimo jakichś tam moich y, a, problemów zdrowotnych, y, i tak idzie do przodu. Cieszymy się po prostu, że to, że to się dzieje. Znaleźliśmy z Piotrkiem, y, który nas ogarnia, wspólny język i, i chyba damy dobrą płytę, płytę, która y, o wiele się różni od ostatniej, a już na pewno od pierwszej, która była, tak jak powiedziałeś, nagrana w domowych warunkach. Chcemy was wszystkich zaskoczyć, chcemy zaskoczyć ciebie, każdego, kto ją pierwszy raz usłyszy.
Nie chcielibyśmy za dużo mm, odkrywać kart, ponieważ niech to się tworzy i niech wszyscy fani, miłośnicy dobrego rock'n'rollowego grania czekają na tą płytę, ale powiedzcie, co możecie nam zdradzić, ile będzie numerów, w jakim kierunku polecicie, czy to będzie filharmonia, czy to będzie e, jednak e, muzyka łatwa i przyjemna, pod nóżkę, czy to będzie konkretne łojenie.
Mm. Okej. Jak tamta, jak tamta płyta była swoistym y, takim zapisem tego, co, robi, co robiliśmy
Ciekawi jesteśmy okrutnie.
Zobaczymy, jak wybrzmie to już wtedy.
przez dziesięć, przez dziesięć lat i, i tak ta płyta była bardzo przemyślana i każdy utwór, a ich jest dziewięć, jest całkowicie z innego sosu, a tak naprawdę one są wszystkie w oceanie dźwięków, którymi się inspirowała Piąta Rano.
No.
Ale naprawdę każda z, ty, z tych pieśni jest całkowicie inna. Aż zdziwił się nasz producent, który po prostu mówił, wow, no to jest w ogóle, odbiega ta, pie, ta piosenka od tego, co mi wysłałeś wcześniej. No, ale to jest Piąta Rano. Jak te dziewięć potworków skleisz w całość i puścisz po prostu play, na ostatniej piosence powiesz, że to dalej jest Piąta Rano, ale ta Piąta Rano jest Taką zmienną non-stop. I tak, a te studio też powoduje, że troszeczkę nam rusza wyobraźnia.
Taką hybrydą, która się zmienia.
To może damy to, to może dodamy tego, bo, bo to studio jest po prostu fantastyczne i...
No właśnie, postawmy kropkę. Dlaczego to studio? Ponieważ e, nasz kraj obfituje w wiele, wiele bardzo podobnych e, miejsc, gdzie moglibyście sobie pojechać, e, spędzić sobie dwa tygodnie na takiej intensywnej pracy.
Mhm.
To, że jesteście tak blisko swoich domów, czy to przeszkadza, czy jednak pomaga? Czy jest telefon, bo trzeba, nie wiem, e, ubikację przepchać, czy na przykład musisz wracać do domu, bo żona woła i krzyczy i wracaj do domu, a nie siedzieć z chłopakami gdzieś po nocy?
Mhm. Dokładnie.
Czy jednak ten komfort, że faktycznie możesz się tu czuć jak u siebie i wchodzisz tak naprawdę w kapciach?
No właśnie, ja lubię czuć dom.
Mhm.
Czuć być blisko domu, mieć rękę na pulsie, co się u mnie dzieje. I trochę się to gryzie z tym, że przez cały rok przecież jeździmy po Polsce i jak... I, i po prostu nas nie ma, ale jak ja czuję się, lubię się czuć bezpiecznie i w tym studio się czuję po prostu bezpiecznie, bo wiem, że blisko jest mój dom i to jest ten komfort, który, który chciałem osiągnąć.
Mhm.
To też po, pozwala, abym z moimi na przykład problemami zdrowotnymi wychodzić z tego studia i wracać do niego i jest to tutaj możliwe.
Mhm.
I, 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 i właśnie ten komfort, to bezpieczeństwo jest akurat mi potrzebne po to, żeby się otworzyć, żeby siebie szczerze zapisać. Ja mam tak, że zanim wejdę w, w, now, w nowe warunki do nagrywania, to, to ten proces asymilacji jest u mnie taki długi i, i widać to takie, takie moje rozchwianie. A tutaj po prostu już kiedyś byłem z Leszkiem Cichońskim, więc wiedziałem, co mnie czeka.
Mhm.
Nagrywaliśmy tutaj singla, poczuliśmy, że zarówno Piotrek ma do nas serce, Piotrek Zegzuła i cierpliwość, szczególnie do mnie.
I cierpliwość.
I, i, ta, i ten singiel był tak zwanym obwąchaniem się wzajemnym.
Mhm.
I ja wiedziałem, że, że chcę tu nagrać po prostu całą płytę.
No oprócz komfortu tego, że, że właśnie mamy blisko do domu, y, możliwości tego studia dają nam bardzo duży komfort nagrywania.
Łukasz, no właśnie. Mhm.
Tak jak my chcemy nagrywać.
Czyli nie trzeba jechać do Rzeszowa?
Bo każdy lubi nagrywać tak, jak, y, jak mu najlepiej to pasuje.
Mm-mm, nie trzeba.
A, a to są takie możliwości techniczne, że e, po prostu wchodzę do studia, mówię, ja bym chciał mieć gitarę tutaj, wzmacniacz tam i mam to.
Mhm.
I, i nam to wystarcza. I po co jechać gdzieś daleko, jak mamy bardzo blisko takie miejsce, gdzie nam wszystko pasuje.
Ale też pasuje. To też chyba jest komfortem takim, że mm, z racji tego, że to miejsce jest już znane wam jako muzykom, tu gra, nagrywają przecież wasi, nasi znajomi, e, przyjaciele wielkie płyty i często się tutaj po prostu wpada, nie wiem, żeby się z nimi zobaczyć.
No tak, tak.
I jak ja tutaj wchodzę, to czuję się trochę, jakbym był tu już po raz kolejny. Tak jest, ale też trochę jak domowo, więc myślę, że komfort nagrywania w domu jest dosyć ważny w tym wszystkim.
I też my czytamy te, to, to To, o czym mówisz, mamy świadomość, kto tutaj siedział, wiemy, kto tutaj nagrywał i czytamy te znaki od losu, że my tu teraz jesteśmy, że wow, to jest nagroda za, to jest nagroda za naszą ciężką pracę, to jest, yy, to jest po prostu ten moment, że, takiej, to taki, tak, na który długo czekaliśmy i na, o który długo walczyliśmy.
Mhm. Nie można dać dupy.
I być tutaj, no to, to jest dla nas wow, że jesteśmy w RecPublica Studio i stąd wyjdzie nasza płyta. No. Mamy świadomość, kto tu grał, naprawdę. I, i teraz my.
No to słuchajcie, na teraz podziękujemy chłopakom.
Fajnie.
Niech zabierają się ostro do pracy. My tutaj z naszym okiem kamery, jako Lubuskie Dobrze Rockuje, jako Radio Sok, czy też Sulęciński Ośrodek Kultury, na pewno do nich wpadniemy, ponieważ chcemy być ich z nimi bardzo, bardzo blisko przy tworzeniu tej płyty.
Ciąg dalszy nastąpi.
Ciąg dalszy nastąpi, słuchajcie, oglądajcie, podglądajcie, obserwujcie, co dzieje się na profilu facebookowym zespołu, bo tam pewnie będą wrzuty, już są wrzuty, no i oglądajcie, lubcie, polubiajcie, kochajcie zespół Piąta Rano.
I ogólnie pojętego rock'n'rolla. Cześć, siema.
Pozdrawiamy.
Saluto.